Creeper siedzi i się gapi w trawie.
Ty.
To jest ten odpychający. Ale narobił?
Ale wiesz co, ten odpychający coś, nie wiem, na singlu mi coś nie chce działać. Nie odpycha mnie.
No tutaj też nie działa.
Może jest w konflikcie.
O, jaki chillout sobie robią w wodzie.
Jaki wąż duży. Ja pie... Au. Gryziem, ty pierdzielona żmijo.
Gryzie cię bezzębny wąż.
Ugryzł mnie. Jojka.
Połknie. Ta jojka ci połknie.
<laughs> Nie, mówię, że wy, wyrzucił jojka z siebie.
E, idziemy badać jakąś jaskinię. Chodź.
Tu, tu, tam, tam była zaczepista.
Gdzie?
Czekaj, ale wiesz co? Yy, jeszcze chwilę, moment. Ustawię sobie na Ray minimapy domek, pozycję domu.
Nie mam Rainy Map.
Czemu?
Bo zapomniałem wygrać.
Yy.
Lisowi się przeprzyjer... Twarz mu się zjebała.
Czekaj, to ja ustawię. Dom.
Oj, biedny kurna, jak ty z takim pyskiem będziesz żarł?
Gdzie ty jesteś?
Na górce koło lasu zimowego.
A to ja widziałem lepszą jaskinię, tam od razu było... Yy... Była, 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 było, było z ten, no.
O, fuck, wpadłem do dziury.
Żelazo.
Dobra, to chodź dołącz do mnie, bo jak już wpadł. O, a ty co tu robisz?
Ty masz pochodnie? Masz pochodnie?
Nie. <clears throat> Ale jest węgiel tutaj.
<laughs> Dobra. To co? A masz patyki?
Tak. Dałeś mi w końcu, nie?
Świetnie. Czekaj, bo...
Gorzej, bo yy,
O shit.
mam jeden kilof.
Wpadłeś do tej dziury?
Nie, dał dwa mam, no.
Dobra, ja mam drugi kilof.
Ja mam jeszcze jeden, aha.
Ja mam... No to no, to wystarczy. Hello.
Węgiula zbieram. czternaście sztuk.
O fucking bitchin'.
Co?
Na dole jest odwrócony creeper. Łypa.
Spoko. Ja zbieram żelazo.
Scheiße.
Nie szajse, tylko creeper. Jak pierdolnie, to znowu będzie mieć problem.
No.
Okej, tu nic nie ma. O, jak ja to mogłem pominąć?
Eee... Mm.
E, y, e.
Nie, bo mam pyta...
Co ty, symfonię tworzysz jakąś dzisiaj?
Nie, bo tak mi wiesz co, naszło mi jedno pytanie do głowy.
No. To myśl cię naszła, nie pytanie.
Jak wstawiam odcinki? Nie wiem, pytanie.
No.
Jak wstawiam odcinki? Nagrywamy całość teraz i później tniemy, czy...
Tak, niech się męczą.
To dobrze.
Oh, shit. Gasnący creeper.
What the fuck?
Debil. Debil?
Jaki debil.
Albo poszedł sobie. O shit.
Słyszałem.
O shit. Shit, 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 shit.
Shit co? Ja się zapuszczam w jakieś nieznane rejony.
Chcieli mnie wyciulać. To ale ja nie mam tego. Drzewna.
I don't care, widzę chyba lawę, bo coś się tu świeci.
Zbieram węgiel. Tam też się coś świeci.
Eee, tu nic nie ma.
Nie wiem, mam nadzieję, że u mnie ciemno nie będą aż tak bardzo mieć. A jak mają, to trudno.
Gdzie ty, co ty tam już robisz na dole?
A ja widzę lawę, jej!
Lawie.
La... Oh my god!
God co?
Mother of Minecraft. To jest pretty nice.
Pretty nice what?
Come here!
Matko boska, jak ty kurna się wysławiasz zajebiście.
O! Fucking bitchin'. Tam jest opuszczona kopalnia. Chodź, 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 chodź. Kiri, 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 kiri.
Ja już myślałem, że drzwi widzę, a to był tylko dirt. O!
O.
Ile tu jest rzeczy koło takiej lawy spływającej z nieba.
Fajnie, ale chodź ten, bo tu jest opuszczona kopalnia.
Dobrze, słyszę pająka.
Nie.
Tak. Żelazo zbieram. Co taki zadowolony?
Tak.
Nie.
Tak.
Tak?
Tak.
Tak?
Jeść, masz, ta. Gdzie ty jesteś?
Master?
No.
Nie dół w nosie.
Przepraszam. Koza.
Me.
Nie.
<laughs> Ła, aż mnie brzuch zaczął boleć. O, Jesus.
Gdzie ty jesteś?
Siedzę w kopalni. W dziurze.
Oh no, oh.
Znaczy nie w kopalni. Czy...
Ja chcę iść w kopalnię, ale nie mam pochodni.
Było sobie zrobić.
O, ale zaraz będę miał. O, fuck.
No, jak mi powie, że nie masz drewna w opuszczonej kopalni, to chyba zwątpię.
Dawaj. O. Chodź. O cholera, to nie ten. No właśnie, w opuszczonej kopalni drzewno. Faktycznie, racja. Ale wiesz, wolałbym, żebyśmy poszli we dwóch. Bo...
Co, mam cię za rękę potrzymać?
Mm, myślę.
Niekoniecznie za rękę.
Myślę.
Nie przesadzaj.
Niekoniecznie za rękę.
O!
A.
Jak daleko jesteś w tej kopalni?
No tutaj, jak żeśmy wchodzili.
No.
A gdzie ty jesteś? Może chodź tutaj, gdzieśmy wchodzili. <clears throat>
A I can't.
Gdzie ty jesteś?
W kopalni opuszczonej.
No to ja też tam chcę iść. To chodź, ty idź, idź, idź z tamtej strony i spotkamy się w kopalni.
Na razie zbieram drewno.
Czekaj, bo ja się zagubiłem.
Jesteś lost in time. Ja pierniczę, do tego drewna tu jest. Um.
Ur.
Holy shit! Spieprzaj stąd! Nie! Nie! Jebaka.
Syberyjska.
Glowstone'owa.
A, to glo- glowstone się może przydać.
Nie zrobił kabum. I będę miał cały ekwipunek kurna w glowstone'ie.
Słyszę. Słyszę pająki.
Ale za to mam potki darmowe. A ja słyszę zombie.
Ja słyszę.
Zombie!
O, fucking!
Joker.
Oh!
Co, co się stało?
A bo mi kurde ten creeper <laughs> wyskoczył tak nagle, wiesz, z ziemi.
A. Dobrze, nieziemny.
Mam skrzynkę.
Spoko.
Fajnie.
Też się cieszę. Down, down, down. Gdzie ty jesteś?
Mam pochodnie. Kit majonez.
O, shit. A, to jest ten. Ty tu nic nie zrobisz.
Jest ten. Kurwa.
Stryknął.
Pierdzielona mać.
Wodny.
Jo, biega mać.
Co?
Fucking. A bo mam tu skrzynkę, a tam jest ten. Quipa.
Au!
I dwa szczury.
O ty chuju wredny. Kościsty.
Skurcz. A jeszcze zombiak do mnie idzie. Chodź. Jeb, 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 jeb. Dzidą.
Chyba mam spawner.
<laughs> To chyba jest gdzieś blisko mnie.
Tak, mam spawner.
Kurde, ile tu creeperów. Ja pier... Doszem.
Tak.
No jest skrzynia. Kuźwa, ja ją muszę mieć.
Musisz mieć tam skrzynię.
Tak. Bo ja...
O! Fuck. Oh, fuck shit. Eee, pierdyknął mi odwrócony creeper.
O, fucking. Fucking!
Ale jest plus, uwolnił mi spawner od Gravelu.
Oh shit! Kurwy!
Pięknie. Dobrze ci poszło. Nawet bardzo dobrze. Tak profesjonalnie to załatwiłeś.
No bo pierdzielony duch mi wyskoczył.
Duch.
Duch, creeperowy duch.
A.
Jebaka syberyjska.
To się nazywa pech.
Biegnę po swoje rzeczy.
A biegnij, może trafisz. O! Coś tu za cycy mi zrobiło. Teraz to ja straciłem orientację, nie wiem kurna gdzie co było i w ogóle.
Frajerzy bierz. Au! Tutaj.
Ja pierdzielę z tym gravelem.
Au! Mam swoje rzeczy.
Już? To tak szybko.
Fuck, jeszcze goni mnie!
Gonicie, może chce autograf.
Spieprz.
Ja pierdzielę.
Nie, paparazzi pieprzone, paparazzi.
Paparazzi.
Pa, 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 para.
Aj! Zombiak! Cholera jasna.
Ty, ale oszukałeś mnie.
O! Nie ma jak opadający gravel, kurna, przez pół godziny.
Hmm. Fucking biczy moje pochodnie. Jest, mam pochodnie. O, i mam swoje botki.
Botki? Będziesz mocny?
Tak.
Nie będziesz.
Będę.
Nie wmawiaj sobie.
Ja chcę.
To się nigdy nie spełni.
Why?
Bo tak.
Brrr. O, mam łuk. Luk mam.
Luke Skywalker. Ja pierniczę, ile tych pajęczynów tu jest. I doszedłem tu tylko po to, żeby się dowiedzieć, że tu nic nie ma. O!
To było przy mnie.
No to gdzieś blisko jesteś. O, widzę cię nawet.
Gdzie?
A popatrz w... Czekaj, już ci mówię. Masz popatrzeć w kierunek y, numer jeden.
O, widzę cię. Widzę cię, widzę cię, biegnę tam do ciebie.
Biegnij.
O, jej. Tam jest ten spawner.
Gdzie?
Tam. Pająk.
A, drugi. A to ten ci tu pierdylnął, kurna.
No. O. Jeb, jeb, jeb.
Tu się kolejny koci. Coś tutaj wyczuwam, kolejny spawner, jeszcze jeden oprócz tego, którego znaleźliśmy i dostaję wciry od pajączków. Tak, tak mi się wydaje, że tu jest jeszcze jeden u góry gdzieś.
Dobra, brak spawnera. Bardzo możliwe. Tak, ale coś te pająki teraz nie... O, jest, jeszcze jeden.
Masz?
Mam. O kurwa, creeper odwró- od, z odwróconym łbem. <laughs>
O, ja też mam. Nie, nie mam.
Się nabombił.
Mam. Ja pierniczę, ile tego tu jest. Ej, trochę za dużo tych spawnerów, kurna, jak na jedno miejsce.
Jeszcze duch. Dobra.
Dobra, po spawnerze. Ale że żadnej skrzyni jeszcze nie znalazłem.
Ja znalazłem. O, no! Fucking bitches, no!
Demotywatoren. Co? Piszczysz.
Światłość nastała.
Znalazłem to dziwne pomieszczenie, takie kwadratowe, znowu. Idę w dół jeszcze.
Ty, ale czekaj na mnie.
O, fuck nie! Zdupcaj, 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 zdupcaj! Kurwa. Ech. Dobra, idę w drugim kierunku w takim wypadku.
Au.
Ja pierniczę, ile tego tu jest?
Shit. Skończył mi się ten miecz.
O, kolejny, kurna.
Miecz mi się skończył. Fucking no.
Nie będę cię ratował. Eee, jest skrzynia.
Zajebałem go kurczakiem. <laughs>
<laughs> Sadysta. Widzisz, kurczaki potrafią być śmiercionośne.
O, fucking!
Mam dwa diamenty, jest zajebiście. I złoto widzę.
Pająka też. Pająka też zajebałem kurczakiem. Muszę sobie.
Może zmienimy, kurna, nasze oręże na kurczaki i w ogóle będziemy tym napieprzać. Dokładnie. Jak rasowa kura to wypowiedziałeś.
A, kurwa.
Taka domowa.
Przecież no, ma jaka? Swojska <laughs> oczywiście.
Szukam diamenciorów. Na razie widzę redstone. Dużo redstone'a. Oj, oj. Źle sobie klikłem. Hmm.
What?
Nic, diamenciory by się przydały. Nie żebym był jakiś zachłanny albo coś, ale diamenciory byłyby mile widziane teraz. Dużo redstone'a jest i dużo lawy.
Nie. Stary, nie, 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 nie rób tego.
Co?
O ja pierdzielę, fucking bitch, <laughs> gdzie to narobił syfu.
Co się stało?
A wybuchł mi dark przy kopcu z glowstone'a.
Aha. A jesteśmy na dwunastym.
Ale nawet nie zlagowało.
Hmm.
Coś mi tu na dół łbem piszczy i cholera wie. O, widzę cię tam.
Ja widzę creepery. I coś mi tu laguje tak cholernie. Czy to twoja sprawka?
Jeszcze. Tak. Bo mi też laguje, czekaj, muszę pozbierać.
Nie! Co za debil, wyssał lawę. Wiedziesz, jak kurna ten, ten pierdzielony creeper od... Ja pierniczę, co ty tak lagujesz tam ten komputer?
No przecież tu jest tyle tego glowstone'u proszku leży, że ja pierdzielę.
Aha.
No się zbieram, nie?
To przydałoby się szybciej.
Oh shit.
Powiem ci, że ja to odczuwam dosyć, dosyć. Aczkolwiek nie wiem, dlaczego aż tak bardzo laguje, jak mam kurna czterdzieści F P S-ów.
Fucking!
What?
Ja pierdziel, no patrz jaka... Nie, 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 nie.
Kolejny.
Nie, nie, nie.
Nie? To dobrze.
Teraz ten kostek, a ja siedziałem w tej. O Boże.
A P Z.
Ebezie.
Mm.
Kur...
Ty jesteś ognisty zapewne, więc... O, szlak! O, szlak!
Co?
Jestem uwięziony.
Gdzie?
Między lawą a wodą.
Zalej bobra.
Dalej robala.
Bobra.
Oh shit. Czemu on wybuchł?
<laughs> Takiego <laughs> powołanie.
What the fuck?
What the fuck?
A wiesz, że ten ognisty może sobie w lawie siedzieć?
No może. Bez, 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 bez niczego.
Bezstresowo tak, kurna, sobie siedzi i taki pełen chillout tu robi koło mnie.
A. A fuck.
Dobra, ja stąd idę, bo tu się robi niebezpiecznie. A ja zginąć nie chcę. Za to mam tu dużo żelaza. Nie! Nawet o tym nie myśl.
Kto?
Creeper. Ten ognisty. Ha! Zabiłem gnoja. Słyszałem, jak robił cs.
O, o.
Co?
Dyrtowy jeszcze.
A, to tym się nie przejmuję. Wolałbym dyrtowego, bo przynajmniej lawę by mi trochę tutaj popsuł.
Kurwa.
Co znowu?
A, usrał się.
Ile lapisu, ja pierdzielę. Oj, złoto.
Dyrtowy.
Oj, lawa, o szlak.
A.
Fucking.
<clears throat>
Nie tak to miało wyglądać.
Para, pa, pa, pa.
Załóż frytki.
Oj, z chęcią. Stary.
Zeżarłby, nie?
No.
A my to jesteśmy kurna świnie, ja pierniczę, tylko żarciu myślimy.
Kury, no nie. Jeb.
Co?
A znowu glowstone.
Haha, dużo ich strasznie.
No.
Przydałbym się jeden diamencior, to bym obsydian nazbierał. <clears throat> Że jeden diamencior mamy w domu.
Mhm.
Okej, jak ja tutaj wlazłem? O, tędy. Dobra, spróbuję się tu gdzieś przebić, może trafię jakimś cudem na diamenciory. Jestem na dwunastym poziomie, więc wszystko jest możliwe. Diamenciory raz poproszę. Ale pewnie teraz na moje życzenie żaden nie odpowie.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
A ja nie wiem, gdzie ty jesteś. I pochodnie mi się zaczynają kończyć.
Aha, jestem tutaj. Cholera, wróciłem w to samo miejsce, gdzie byłem. Jop, twoja mać.
Czemu moja?
A czyja?
No przecież twoja.
Moja mać.
No.
Ja.
Masz jakieś żarcie przy sobie?
Mam kurczaki.
Ile?
Jeszcze cztery.
A ja tylko dwa. Nie zaplanowaliśmy tego najlepiej.
Ej. Nie, bo ja wiedziałem, że będę głodny, więc wolałem sobie wziąć. Kuźwa, wszędzie ten glowstone zasrany.
Tego wziąć.
Glowstone, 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 glowstone. Kurry.
Ty, ty. Dobra, ja ryję dalej prosto w oczekiwaniu na mojego diamenciora. Może gdzieś jeden trafi.
Oh my god.
Prędzej mi się kilof skończy, niż mi się diament trafi. W ogóle to może...
Czy coś ci...
No.
Czy coś ci wybuchło? Bo jakiś lag mi się zrobił.
Nie. Nic a nic.
No comprendo mówisz.
Ym... Wszystkie patyki zużyłem, cholera jasna.
O. Java.
O... Um. Gravel out. Gravelu nie potrzebujemy.
Nie chcesz gravelu?
Gravelu.
Gravel?
Gravel.
Gravel? A, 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 widzę jego nogi. O, widzę jego.
Takie krótkie, małe nóżki, takie popierdółki.
Nogi, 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 nogi. Hmm.
Jak ty blisko jesteś mikrofonu, bo cię tak w kurwę głośno słychać.
Nie jestem blisko mikrofonu, tylko nie wiem. Chcę, żeby pokazał swój pysk, a to jest zwykły. Dobra.
Zwykły zielony.
Tak.
Mm.
Spawner kolejny kury. A fucking bitchin. Gin.
Jest problem, bo jestem na dwunastym poziomie i metoda X-rayowców tym razem się nie sprawdza. Znowu.
W sensie metoda kop. A, a będzie ci dane.
Kop prosto, może znajdziesz. Tak. Fuck. No trafiłem na czerwony proszek.
Mam złoto.
Spoko.
Ciul ze złotem.
Dokładnie.
Hmm.
No, Jesus. Demencior, no kurna jeden. Zastanawiam, jak my później wrócimy. Jest dzień czy noc?
Dzień.
Okej.
Kto powiedział, że wrócimy?
Nie wrócimy, zostaniemy tu na zawsze.
<laughs> Tak.
Będziemy rypać dziury.
Miałem powiedzieć, że ta pochodnia nas pochłonie, a to jest przecież jaskinia. A nie wiem skąd, nie wiem skąd się wziął pochodnia.
Pochodnie. Może masz jakieś fantazje z pochodniami?
O fucking bitchin'! Ja pierdzielę.
Wiesz, długie, twarde, jeszcze ciepłe.
Wow. No właśnie, długie, twarde, ciepłe to mi właśnie spadło na łeb.
<laughs>
<laughs> O fucking bitch.
Nie, nie, to jest, to jest nienormalne. Dwunasty poziom i żadnego diamencioru nie ma. Wszyscy cheatują i mam za dużo rzeczy w ekwipunku.
Haj karamba.
Karamba X-raya zainstaluję. O, pada.
No właśnie.
Słyszysz, jak grzmi?
Słyszę. Ja słyszę, ja słyszę.
Ja słyszę?
Słyszysz. Znowu złoto, kuźwa złoto. Ja nie chcę złota.
Czemu nie chcesz złota? Złoto jest dobre, właśnie zebrałem.
Też zebrałem. Mam już całe jedenaście sztuk.
Mogłem tego workbencha sam zabrać, jak on jest daleko. W cholerę jeszcze trochę zrobię sobie nowy.
Oh my god, widzę cię.
Jakim sposobem?
O shit.
Gdzie ty jesteś?
Wow. Ale by mnie przypalił.
Gdzie jesteś?
Zaraz będę u ciebie.
Jesteś nade mną gdzieś?
Tak, popatrz. Nie wiem, w którą stronę.
No to zobacz sobie na F trzy i powiedz kierunek. Masz to F.
Czekaj.
Na jakim jesteś poziomie?
Zaraz, na poziomie jestem dwudziestym piątym.
To ty gdzieś blisko musisz być. A, widzę cię.
Kopię w twoim, kopię właśnie w twoim kierunku.
Okej, na lawę pewnie trafisz.
Nie wiem, w takiej rzeczy.
Będzie tylko c i dziękuję.
<laughs> Ty jesteś niżej, nie?
Mhm. Jestem na dwunastym. Kurwa mać.
Co to było?
Eee, przerwę robimy.
Okej.
<laughs> Fuck!